Rozwiązłość seksualna w Rosji w tamtym czasie. I wiecie, choroby weneryczne. Zawsze na mszy modliłem się, żeby mieć prymusa szkoły. Poczułem się wtedy, jakby moja prośba została wysłuchana. I ona chciała wielkiej rewolucji seksualnej w Rosji. Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek o mojej wierze, czemu jestem wierzący, jakieś moje takie, wiecie, ciekawostki, wspomnienia y, z moją, związane z moją wiarą i czemu właściwie w ogóle jestem wierzący. Słuchajcie, ten odcinek y, postaram się nagrać one take'iem, tak zwanym one shotem. Po prostu, żeby szczerze powiedzieć od serca, co, co czuję w kwestii wiary, co czuję w kwestii e, religii. I ogólnie wam powiem, że ja zawsze byłem takim wierzącym człowiekiem. Już od małego, praktycznie od jak była komunia, jak miałem dziewięć lat, to tuż przed komunią, nie, jak miałem osiem lat, jak miałem osiem lat, to tuż przed komunią już zapisałem się do ministra, ministranctwa, żeby być ministrantem. I potem, widzowie, zacząłem chodzić właśnie do kościoła regularnie jako ministrant. I no, sprawiało mi to dosyć dużą taką radość, bo wiecie, byłem przy ołtarzu, służyłem, ludzie się na mnie patrzyli. Potem w wieku czternastu lat zacząłem robić lektora i w wieku piętnastu, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, dokładnie pięć lat temu, otrzymałem ten krzyżyk i zostałem lektorem w kościele, czyli już normalnie mogę czytać. Nie jestem y, ceremoniarzem, to jest jeszcze wyższa ranga po lektorze w kościele. I widzowie, powiem wam szczerze, że właśnie czytanie takie z Biblii, widzowie, sprawia mi wielką radość i dzięki temu też mam taką lepszą dykcję i gdzieś tam te wystąpienia publiczne, powiedzmy, przed ludźmi były lepsze dzięki temu, że cały czas ćwiczyłem, można powiedzieć tak, yy, nie, nie będąc może tego świadomym, właśnie w kościele wystąpienia przed ludźmi, bo wiecie, cały czas czytając te z Biblii przed ludźmi, no jednak chciałem, żeby to było czytane jak najlepiej, jak najładniej, no i po prostu mm, tak jakby też ćwiczyłem wystąpienia przed ludźmi, żeby mniej się stresować, bardziej kontrolować stres, bardziej kontrolować siebie. Dzięki temu jestem, powiedzmy, gdzieś tam trochę lepszy w wystąpieniach publicznych też dzięki temu, ale przechodząc już tak stricte do mojej wiary, ja właśnie byłem wychowywany w y, katolicyzmie, jestem y, chrześcijaninem i powiem wam szczerze, że z moją wiarą było tak, że zawsze jak byłem w dołku, to niestety odchodziłem od kościoła. W sensie było tak, że po prostu jak byłem w dołku, jak byłem smutny, przygnębiony, to niestety nie chodziłem do kościoła. No i było tak, widzowie, że niestety, niestety po prostu byłem daleko gdzieś tam od wiary, a zawsze jak byłem najwyżej, czyli w takim, powiedzmy, kul- punkcie kulminacyjnym, w takim momencie, że czułem się najwyżej w swoim życiu, no to byłem bardzo blisko wiary. I obecnie y, jestem blisko wiary Yy, Staram się modlić, staram się być blisko Boga i co prawda jeszcze nie wróciłem do kościoła, ale chcę już zaraz wrócić do kościoła po tym moim ostatnim upadku, po tym moim czwartym upadku. I dużo się wiąże w moim życiu z tymi upadkami, dlatego też tak o tym mówię, sorry, że się powtarzam, ale no tak to po prostu jest. I co do wiary, to powiem wam taką jedną ważną rzecz. Jak byłem w ósmej klasie i, i moja wiara była naprawdę wtedy mocna, to chciałem zrobić prymusa szkoły. I to było tak, że w ogóle taka ciekawostka, pierwsza ocena z biologii w ósmej klasie to była dwuja, a na koniec roku z biologii miałem szóstkę. Więc zrobiłem tego prymusa szkoły w ósmej klasie, jak trochę osób wie, ale tak jakby ten prymus był, zawdzięczałem go też dzięki swojej wierze moim zdaniem. Dlaczego? Bo w kościele zawsze na mszy modliłem się, żeby mieć prymusa szkoły. I wiecie, wiara też polega na tym, że po prostu się wierzy. Nie będziemy tu dyskutować, czy wiara jest racjonalna, czy jest irracjonalna. To jest temat na inny odcinek. Dzisiaj mówię tak też taki odcinek bardziej opinio, opiniotwórczy, czy też gdzie, odcinek, gdzie wyrażam swoją opinię, yy, czy też po prostu mówię coś o sobie. Dzisiaj właśnie akurat o swojej wierze i bardzo się modliłem, żeby zostać prymusem szkoły i udało mi się to. I zapamiętałem to bardzo dobrze z tego względu, że poczułem się wtedy, jakby moja prośba została wysłuchana. I wiecie, mając średnią pięć sześćdziesiąt siedem, czułem się bardzo wysoko, poświęciłem na to też masę czasu. Ktoś może powiedzieć, że to podstawówka, że to ósma klasa, że herba w ogóle to była prostota, no ale jednak byłem najlepszy w całej szkole, nikt nie miał ode mnie lepszej średniej i poświęciłem na to masę czasu, ale też właśnie modliłem się cały czas i to jest taka rzecz, że czuję, że została wysłuchana. I wiecie, ja w swoim życiu kilka razy otarłem się już o śmierć. Nie wiem, czy to kiedyś mówiłem w ogóle, ale miałem raz taką sytuację, że po prostu, wiecie, przechodziłem przez ulicę w Raciborowicach, tam gdzie wcześniej mieszkałem, i przechodziłem przez ulicę i auto jechało tak, że dosłownie jakąś sekundę później jakbym nie przebiegł, to wtedy by mnie rozjechało. I dosłownie wtedy byłem bardzo blisko śmierci. Wiem, że ta historia może brzmieć jak jakaś, jakieś wyimaginowanie, jak jakaś, nie wiem, historia wzięta z wyobraźni, ale miałem taką sytuację i powiem wam szczerze, że miałem wiele sytuacji w, takich ży- w życiu, takich sytuacji, że właśnie czułem się, że byłem blisko śmierci. Czułem się po prostu, że zaraz może coś się stać. Miałem też raz taką sytuację, jak zjeżdżałem z górki z Batowic, jest taka słynna górka, jak się zjeżdża z Batowic do Raciborowic. Zjeżdżałem na rowerze i miałem taką sytuację, że jechałem prawą stroną ulicy i jakiś gościu wyprzedzał z drugiej strony pod górkę i dosłownie wyminął mnie chyba z kilka centymetrów ode mnie przejechał. I to też, bo wtedy byłem bardzo blisko tego, że po prostu, żeby coś się stało. I wiecie, Można różnie odczytywać takie sytuacje. Można odczytywać, że po prostu miałem farta, że gdzieś tam y, miałem po prostu jakieś, nie wiem, y, fatum było po mojej stronie, ale ja widzę w tym po prostu opatrzność Bożą i wiem, że dla wielu ludzi w dzisiejszych czasach, gdzie wiele osób odchodzi od kościoła, wiele osób odchodzi, odchodzi od religii, y, mnóstwo tak naprawdę osób z mojej generacji już odeszło od y, wiary chrześcijańskiej i od katolicyzmu w Polsce, to ja nadal jestem wierzący i mam różne poglądy na różne te tematy, tak jak wiecie po tym kanale, i po prostu jest to ze mną spójne i będę to wyrażał, że zawsze jestem, po prostu zawsze będę wierzący. Taką mam przynajmniej nadzieję do końca życia i ten krzyżyk towarzyszy mi już na mojej szyi od jakichś czterech i pół roku, yy, prawie od pięciu lat w sumie. No, dostałem go pięć lat temu, w sensie jak byłem lektorem, to jak, dos- jak zacząłem być lektorem, to było w maju dwa tysiące dziewiętnastego. Na początku go nie nosiłem cały czas, ale zacząłem go cały czas nosić gdzieś tak w dwa tysiące dwudziestym, jeszcze go trochę nosiłem w dwa tysiące dziewiętnastym, więc no. I tak towarzyszy mi ze mną i powiem wam, że przez ten cały, przez te całe pięć lat wydarzyło się masa, masa rzeczy, ale ten krzyżyk cały czas był ze mną i też na, na tym krzyżyku jest alfa i omega, początek i koniec i pomiędzy alfą i omegą jest Biblia, czyli że y, Pan Jezus jest po prostu początkiem i końcem. I wiem, że pewnie wiele osób, które, które ogląda ten film, jest niewierzący, y, czy po prostu nie wierzy w Boga, jest daleko od religii, ale wiecie, ja szanuję każdą wiarę, nieważne w co wierzycie, ja szanuję każdą, natomiast ja jestem wierzący i co do mojej wiary, to właśnie też w ostatnim czasie zacząłem tak trochę bardziej wracać właśnie do mojej wiary i do po prostu religii chrześcijańskiej. I też czytam taką jedną książkę humanistyczną, nazywa się Libido Dominandi. I powiem wam szczerze, że dużo to pokazuje. To jest oczywiście temat jeszcze na inny odcinek, ta książka, bo ta książka ma w ogóle ponad sześćset sześćdziesiąt stron, ale ta książka mi pokazuje, jak ważną rolę religia odegrała w dziejach Europy i jak ważną religia odgrywała i wydaje mi się, że w Polsce nadal odgrywa rolę w kulturze po prostu i gdzieś tam w zasadach moralnych, yy, czy no takich etycznych, w po prostu tym takim ładzie społecznym. I wiecie, podam wam taki jeden przykład yy, związany z tym, bo akurat czytam tą książkę Libido Dominandi dosyć dokładnie, też wstawiałem tam na storkę na Instagramie, kto mnie obserwuje, to wie, co wstawiam. I w tej książce było napisane, że w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, jak wiemy, doszło do rewolucji w Rosji. Bolszewicy przejęli władzę I potem y, była tam taka, y, zapomniałem jej imienia, Kołłątaj się nazywała. I ona chciała wielkiej rewolucji seksualnej w Rosji, y, wiecie, tam chciała, żeby tam była antykoncepcja. W ogóle w latach dwudziestych, w latach dwudziestych dwudziestego wieku to było coś bardzo, no to było dosyć nowe, szczególnie w Rosji. Y, I te wszystkie, te wszystkie rzeczy były dosyć nowe w takiej Rosji. I wiecie, było coś takiego, że było, było dużo z takich spraw związanych z tym, że było, mm, była po prostu rozwiąz- duża rozwiązłość seksualna. W, w dwudziestowiecznej Rosji, w latach dwudziestych, kiedy właśnie Kołłątaj była tam ministrem, yy, zapomniałem już dokładnie czego, ale była, zajmowała się właśnie takimi sprawami związanymi z kobietami i powiem wam szczerze, że yy, to jest ciekawe właśnie z tego względu, że sam Lenin, zauważając, że jeżeli dojdzie do ogromnej rozpusty seksualnej, to powstaje ogromny chaos w społeczeństwie. Yy, bo wiecie, małżeństwa się zrywają, w ogóle tam była taka sprawa, że na przykład jak chłopi yy, brali rozwód, to cała rodzina chłopska musiała płacić alimenty dla dziecka. Yy, na przykład załóżmy, że wiecie, był jeden mężczyzna z jedną kobietą i on się rozwiódł z tą kobietą i ten mężczyzna mieszkał w domu z bratem, z ciotką, z babcią, z kimś tam jeszcze, wiecie, dużo pokoleń w jednym, wielopokoleniowa w jednym domu, chłopska, Rosja, lata dwudzieste dwudziestego wieku. Możecie sobie wyobrazić. Po prostu ten cały dom musiał płacić alimenty. I potem oczywiście, jak to zauważono, ten problem to yy, sprawiono, że po prostu chłopi nie musieli tego robić, bo to psuło gospodarstwa. Bo jeżeli chłop yy, dawał zboże i miał krowę i e, nie wiem, konia, to nie mógł dawać w rublach alimentów, więc automatycznie mu, człowiek, który musiał spłacić, człowiek, który był chłopem i musiał spłacić alimenty, musiał sprzedać i konia, i krowę, i ziemię, żeby mieć po prostu ruble na spłatę tych alimentów, więc całe gospodarstwo upadało. Gdy to zauważono, to szybko po prostu zmieniono przepisy. I sam Lenin, który był komunistą, yy, był, mówił, że religia jest opium dla ludu, ale przyjął y, moralność y, seksualną tylko dlatego, bo widział, jak duży chaos wytworzyła po prostu y, roz, rozwiązłość seksualna w Rosji w tamtym czasie. I wiecie, choroby weneryczne. Przecież y, oni w tamtym, w tamtym y, czasie zaraża, zarażali się syfilisem, jakimiś innymi chorobami wenerycznymi i to się mówiło w tamtym okresie w Rosji, że to się szerzyło jak plaga. Ogólnie ta książka jest bardzo skomplikowana. Ja jeszcze, ja jeszcze ją tak czytam, wiecie, pie- za pierwszym razem i staram się to jak najlepiej wytłumaczyć. Mam nadzieję, że to się w miarę dobrze słucha. Można powiedzieć, że nasza religia chrześcijańska Chrześcijaństwo odegrało bardzo dużą rolę w naszej kulturze i w dziejach w ogóle też świata i w naszej, w samej Polsce też odegrało bardzo dużą rolę. I dalej odgrywa, mi się wydaje. Chociaż wiele osób z mojej generacji już odeszło, to ja jestem nadal wierzący i będę się tego trzymał. I nie mam nic do osób, które są niewierzące. Nie mam nic do osób, które są agnostykami czy ateistami. Ale nie wstydzę się wyrażać tego, że jestem wierzący, wierzę w Boga i ktoś się może z tego śmiać, ktoś może to aprobować, ale tak po prostu jest. I powiem wam, widzowie, że czasami warto się zastanowić nad takimi rzeczami, nad religią, nad kulturą i nad pewnymi procesami, które występują wokół nas, jak bardzo te procesy społeczne, które zachodzą, były związane z, są związane z religią albo były związane z religią. I warto sobie zdawać sprawę po prostu, jaką, jak ważną rolę wiara odegrała też właśnie w historii naszego państwa polskiego. I nie wiem, może brzmi jak prawicowiec, może brzmi jak jakiś, nie wiem, yy, człowiek, który nawołuje do tego, żeby wierzyć, ale jestem po prostu sobą. Wiara w moim życiu odegrała dużą rolę. Yy, wierzący będę, mam nadzieję, że zawsze. I no wiecie, też taka moja życzliwość do was i powiedzmy, nie wiem, takie dawanie dobra na tych odcinkach, przynajmniej staram się wam zawsze, zawsze dobrze życzyć, to jest też takie coś, że ja tak naprawdę, tak jak napisałem w swojej książce, że moim największym, yy, powiedzmy, ideałem, czymś, co naśladuję, a właściwie kogoś, kogo naśladuję, jest Jezus Chrystus. I można się z tego śmiać, ale do tego dążę, przynajmniej staram się być taki jak On, jak Jezus Chrystus. Napisałem to zresztą w swojej książce. Wiecie, wiara to jest naprawdę długi, rozległy temat. Wiecie, rozwody w kościele, pedofilia, yy, różne sprawy związane z kościołem, które były związane i wiecie, jakieś tam różne filmy wychodziły w Polsce w ostatnim czasie, powiedzmy przez ostatnie dekady, ta religia się obniża, w sensie religijność naszego państwa się obniża, ludzi po prostu, ale cóż, takie, taka jest rzeczywistość. Mi się wydaje też, że u nas jeszcze na wschodzie, na, tak trochę Polska jest powiedzmy bardziej, jak jest podzielona, no to bardziej na wschodzie, przynajmniej gdzie ja mieszkam w Krakowie i w Małopolsce, to ludzie są jeszcze dosyć mocno wierzący, ale wiecie, czy to jest dobrze, czy źle, nie będę mówił w tym odcinku, bo to jest z, z, zbyt złożony temat i też tak jak mówię, jeżeli jesteście ateistami, nic do tego nie mam, ale ja jestem wierzący w Boga, zawsze będę wierzył i powiem wam szczerze, że czuję po prostu takie związanie z religią, z Kościołem, z katolicyzmem i cieszę się, że jestem katolikiem, jestem z tego dumny. Mam, y, cieszę się, zawsze mam satysfakcję, jeżeli, wiecie, postępuję według tych zasad moralnych i czuję się po prostu taki dobry wtedy. No i po prostu lubię być, znaczy lubię być, chcę być dobrym po prostu człowiekiem, dlatego też staram dla was się nagrywać takie wartościowe filmy. Mam nadzieję, że coś z tego filmu wyciągnęliście.
Yy, był to film nagrany, tak jak mówiłem, trochę one take'iem, ale no czasami też takie filmy może się pojawią. Czasami wiecie, mam mniej czasu po prostu, bo teraz mam i zdjęcia do książki, i jakąś tam imprezę, i jakieś, wiecie, wyjazd tutaj do w różne, w różne miejsca i wiecie, odbiór książek, tutaj jeszcze muszę y, gdzieś się przejść, tu się spotykam z wieloma ludźmi i tak wiecie, nie ma czasami aż tyle czasu, żeby ponagrywać dla, dla was odcinki i nie żebym się tłumaczył, ale po prostu czasami tak jest. Ale mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał, widzowie. Mam nadzieję, że przyjemniaczki coś z niego wyciągnęliście. Wiem, że to trochę, trochę było takie chaotyczne i mam nadzieję, że aż, to wam, aż tak wam to nie przeszkadzało. Ale postaram się dla was to jakoś dobrze zmontować. Siemano przyjemniaczki, jestem wierzącym katolikiem, chrześcijaninem. Wszystkiego dobrego dla was, przyjemniaczki. I nieważne, czy jesteście ateistami, czy chrześcijanami, czy, wy, czy wyznajecie inną religię, jesteście moimi bratami i siostrami. Siemano przyjemniaczki.